Całkiem sam siedzę w domu, piję wino, piszę rap, patrzę w dół, weny brak, pustka w głowie, coś nie tak, gdzie ten świat, gdzie ten maj, już 20, gdzie ten czas, wszyscy myślą tylko o tym, żeby poczuć w uszach bas. Tyle myśli, mała głowa, może lepsza jest pogoda, ale zostań w domu, typie, sorry, ale taka pora, wiem, że jest ci bardzo szkoda, tyle ludzi dookoła, ale pomyśl też o innych i na chacie spal blanciora.
Czy to ja, czy to ja, czy to ja, czy to świat, czy to tylko taka gra? Nie wiem sam, nie wiem sam, rzeczywistość jest jak sen, chce się żyć, a ja patrzę ciągle z okna jak za krat. Czy to świat, czy to świat, czy to ja, czy to tylko taka gra? Nie wiem sam, nie wiem sam, rzeczywistość jest jak sen, chce się żyć, a ja patrzę ciągle z okna jak za krat.
Hot 16 napierdalam na słuchawkach, nikt mnie nie rozumie, ale całkiem spoko gadka. Wpłacać hajs, wspierać kraj, już przelałeś, no to nice.